Pan Ariel Raszed. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Ja jeszcze raz chciałbym a propos tej reformy podatkowej, bo ja też odebrałem to jako, że to jest skierowane do nas, panie pośle Wikiński, tak? To jest do Unii Polityki Realnej. No to słabo pan mnie słuchał, bo chodzi o to, że likwidujemy podatek PIT i CIT, ale nie likwidujemy przychodów, ponieważ zostaną zastąpione uproszczonym podatkiem od funduszu płac i podatkiem obrotowym. Wpływy powinny być identyczne. Ja tu mam wyliczenia. Mam panu przedstawić w tym momencie, czy później na przykład to zrobimy. Ale jest wyliczone wszystko, może pan sobie przejrzeć. Instytut Jagielloński wyliczył bardzo konserwatywnie, że nie zwiększają się wpływy, nie zmniejszają się wpływy, jest model dynamiczny i model statyczny i z niego wynika, że w ciągu 4 lat, upraszczając system podatkowy i zamrażając wydatki i szukając oszczędności w trakcie, możemy stworzyć prosty system podatkowy dla Polaków, którzy nie będą musieli się już potem rozliczać, ponieważ wszystko ściągałby bezpośrednio ten ZUS pełniący nową funkcję i mielibyśmy nareszcie ten prosty system podatkowy dla przedsiębiorców i obywateli. I mielibyśmy stabilny, efektywny system podatkowy. Dlaczego? Ponieważ tylko 37% osób prawnych płaci CIT, a udział w przychodzie budżetu państwa to jest 0,44%. Tu nie ma tak naprawdę o co się bić. Druga sprawa, podatek VAT. Tak naprawdę, gdy rośnie liczba płatników VAT, już nie zmienia się wpływ z podatku VAT do budżetu. Dlaczego? Ponieważ płatnicy VAT, gdy jest ich coraz więcej, mogą zwracać sobie podatek swojej rodziny, konsumpcji swojej rodziny, ze względu na to, że oni są płatnikami, oni się sami jakby sobie zwracają w ten sposób. Czyli maleje liczba płatników VAT. Nie ma tej, jakby ta konsumpcja zanika, ten podatek z konsumpcji. Ponieważ płatnicy sobie go sami zwracają. Przedsiębiorcy oczywiście. Nie zwykli konsumenci. Ale tych podatników VAT jest coraz więcej, ponieważ obniża się jakby ten próg dla przedsiębiorstw, które wchodzą w podatek VAT. Mamy taką propozycję jeszcze, żeby do konstytucji, tak jak w Estonii czy w Szwajcarii, wpisać po prostu zakaz uchwalania deficytu budżetowego.
Oczywiście przy dążeniu po tych 4 latach, po tej reformie, że po prostu zamknie się, zbilansuje się dokładnie, skonsoliduje się budżet. I oczywiście nie zakładamy, że obniżymy od razu nie wiadomo jakie podatki, bo to jest niemożliwe, to jest nierealne. My dążymy do uproszczenia przy zachowaniu w tym momencie tej sytuacji wpływu do budżetu.
Dziękuję. Teraz chcielibyśmy dać panom możliwość odniesienia się do tych wypowiedzi, które wywołały panów taką potrzebę. I dajemy panom po jednej minucie czasu. Następnie przejdziemy do pytań z sali. Dziękuję bardzo. Może zachowamy kolejność, która była. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Trzy punkty. Po pierwsze, podkreślam, że senatorzy z ruchu Obywatele do Senatu będą kontrolowali pomysły Sejmu w sprawach podatkowych w taki sposób, że nie przejdzie żaden pomysł, który podnosi podatki lub je komplikuje. I mówię to po raz trzeci, na wypadek, gdyby partie po 9 października jakoś zmieniły zdanie, co się czasami zdarza. Po drugie, zainicjujemy ustawę o relacjach finansowych między państwem a obywatelem, która będzie narzucała taki sposób myślenia w Polsce, że osoba zamożna nie otrzymuje żadnej pomocy finansowej z budżetu państwa, bo jest zamożna i sobie poradzi w życiu. I to są olbrzymie oszczędności i większe pieniądze dla naprawdę biednych. I po trzecie, wprowadzenie ustawy o reformatorach w finansach publicznych. Proponujemy rozwiązania, które wdrożone w wielu krajach, przykłady niektórych miast w Stanach Zjednoczonych spowodowały na przykład, że koszty remontów dróg obniżono o 50%. Tej skali oszczędności są możliwe i ta ustawa, którą ja osobiście zainicjuję, jak będę w Senacie, tego rodzaju oszczędności i efektywność w polskim sektorze finansów publicznych wprowadzi.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Pan Sławomir Neumann.
Jedna rzecz na tę kadencję, którą na pewno Platforma gwarantuje, to w 2015 roku budżet bez deficytu, wprowadzenie budżetu bez deficytu, obniżenie podatku VAT do stawek, które były przed podwyżką po ustaniu procedury nadmiernego deficytu, czyli pewnie w 2014 roku, dalsze obniżanie wydatków poprzez trzymanie tej reguły wydatkowej i wprowadzenie reguły wydatkowej generalnie do ustawodawstwa, do tego, żeby wszystkie instytucje publiczne musiały z niej korzystać. To daje realne oszczędności budżetowe. Dokończenie reformy emerytalnej, reformy służb mundurowych, reformy sędziowskiej-prokuratorskiej, KRUS-u i w OFE wprowadzenie subfunduszy, które byłyby podzielone na poszczególne kategorie wiekowe poszczególnych składkowiczów do OFE, gdzie ci młodsi mogliby korzystać z bardziej agresywnych funduszy, ci, którzy są bliżej emerytury, z funduszy bardziej bezpiecznych. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan Przemysław Wipler.
Rząd z udziałem Prawa i Sprawiedliwości będzie kontynuował politykę w zakresie finansów publicznych i podatków prowadzoną podczas 2 lat 2005-2007. To była filozofia obniżania, upraszczania systemu podatkowego, poprawiania pozycji podatników w stosunku do organów skarbowych, też kwestie związane z interpretacjami podatkowymi. Pamiętajmy, że wtedy zamiast każdy urząd skarbowy zaczął minister finansów wydawać interpretacje podatkowe. Będziemy starali się również powołać instytucję Rzecznika Praw Podatników. Będziemy tutaj konsekwentni. I cóż, mamy wielką nadzieję i chcielibyśmy się zobowiązać, że Polska podczas rządów z udziałem Prawa i Sprawiedliwości zdecydowanie awansuje w indeksach wolności gospodarczej, w indeksach Paying Taxes. Rząd w chwili obecnej chwali się, że w trakcie ostatnich 2 lat o 30 pozycji awansował w rankingu Banku Światowego, ale zapomniał dodać, że w poprzednich 2 latach spadło 26 pozycji. Więc ten awans o 4 pozycje w trakcie 4 lat to jest mało.
Dziękuję.
My obiecujemy Polakom zdecydowanie więcej.
Dziękuję bardzo. Pan Janusz Palikot.
Odpartyjnimy państwo poprzez wszystkie te zmiany, o których mówiłem w poprzednich wystąpieniach. Zmusimy administrację do działania w charakterze administracji usługowej, a nie kontrolującej. Zerwiemy z tą tragiczną praktyką 20 lat, że premia w urzędzie za złapanie dodatkowych dochodów czy wytknięcie jakichś błędów. Wydaje się, że Polska dojrzała do takiego zupełnie nowoczesnego i kompletnie innego systemu zarządzania administracją. Po trzecie, co jest może najważniejsze, chcemy i wierzymy w to, że można czas kryzysu wykorzystać do prawdziwego skoku naszego państwa. Postawimy na eksport, tak jak wszystkie te kraje, którym się udało, bo nie system podatkowy, który nie jest doskonały, trzeba go poprawiać. I nawet nie duże cięcia, które trzeba zrobić i zaproponowałem je, ale właśnie koncepcja gospodarcza to jest to, czego nam ciągle brakowało w Polsce. Wszyscy praktycznie koledzy, to jest typowe dla polskiego życia politycznego, wypowiadają się z pozycji makroekonomicznych i uważają, że tu jest klucz do sukcesu. Nie, się patrzy na te kraje, które skoczyły do przodu, Chiny czy Japonia wcześniej, czy Korea później. To są przypadki właśnie krajów, które miały jakąś koncepcję. I tą koncepcją musi być eksport dla Polski, zwłaszcza w czasie kryzysu.
Dziękuję bardzo. Pan Marek Wikiński.
Dziękuję bardzo. Premia za wystawione decyzje podatkowe, panie pośle, została już dawno zlikwidowana, więc to już jest przeszłość. Sojusz Lewicy Demokratycznej w swoich propozycjach przywróci Polskę na ścieżkę szybkiego wzrostu gospodarczego. Tam, gdzie będzie to możliwe, ograniczymy wydatki. Zrobimy wszystko, aby zwiększyć wpływy budżetowe poprzez poszerzenie bazy podatkowej, poprzez uszczelnienie granic. To wszystko da dodatkowe wpływy budżetowe, tak abyśmy mogli podwyższyć szczególnie najniższe świadczenia emerytalno-rentowe. Docelowo doprowadzimy do średniej, do płacy minimalnej na poziomie połowy średniej krajowej. Jest taka możliwość w wielu państwach Unii Europejskiej, ten system działa. Dzisiejsze propozycje rządu Platformy Obywatelskiej są dla nas niesatysfakcjonujące, bo to cały czas konserwuje poziom płacy minimalnej na poziomie około 41% średniej płacy w naszym kraju.
Dziękuję. Pan Józef Kozioł.
Dziękuję bardzo. Nadrzędną kwestią w ramach programu PSL jest bezpieczeństwo gospodarcze, o czym już wspominałem. Kluczowymi kwestiami jest oczywiście równoważenie, jedną z kluczowych kwestii jest równoważenie finansów publicznych, ale całość instrumentów, o których była mowa, w sposób oczywiście naskórkowy, w tym tak, przede wszystkim może w moim wystąpieniu, jest taki dobór instrumentów, by sprzyjały one rozwojowi, stabilizacji zrównoważonego rozwoju i, jak powiedziałem wcześniej, zahamowaniu zróżnicowania ekonomicznego społeczeństwa. Na to się składa. To wymaga rozwagi, powagi i konsensusu. Ogromną rolę w tym upatrujemy przedsiębiorców, pracodawców, choć szerszych gremiów społeczeństwa, tak by wygenerować instrumenty skuteczne, gdyż nie zawsze to, co wydaje się cudowne w zapowiedziach, jest skuteczne z punktu widzenia efektywności ekonomicznej i służące na dłuższą metę społeczeństwu.
Dziękuję bardzo.
Nie wykluczamy także, między innymi widząc możliwości wzrostu przychodów, także ulg podatkowych.
Dziękuję. Dziękuję. Dobrze, chciałam teraz prosić o zabranie głosu pana Bogdana Sochę.
Dziękuję bardzo. Ja to minutowe wystąpienie zacznę anegdotą. Wchodzę kiedyś do sklepu ze znajomym, chcąc kupić parę różnych produktów i co zobaczę na półce, to mówię do niego, wiesz, ale to drogie, ale to drogie, no tego chyba nie kupię, bo drogie. A on do mnie mówi, słuchaj, jak nie ma pieniędzy, to wszystko drogie. W związku z tym, jeżeli my chcemy naprawiać finanse publiczne, szukając pieniędzy tam, gdzie ich nie ma i żonglując stawkami podatkowymi, jedni mówią o zmniejszeniu w tej kampanii, inni mówią, że nie podwyższą, mimo wszystko, że życie pokaże, co z tymi podatkami będzie, to nigdy finansów publicznych nie naprawimy. Jedyną drogą do naprawienia finansów publicznych jest zaktywizowanie tego 50% społeczeństwa, które w tej chwili nie jest aktywne zawodowo i wrócenie do podstaw, do tworzenia normalnych stosunków pracy, normalnych zarobków, tak żeby można było mówić o tym, że społeczeństwo polskie będzie w stanie zlikwidować te problemy finansowe państwa, ale jest to możliwe tylko wtedy, zlikwidowanie i zrównoważenie budżetu, kiedy rzeczywiście ludzie będą mieli pieniądze.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Pan Jacek Wilk.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, mam przed sobą raport wolnorynkowych ekspertów ekonomicznych, którzy opublikowali go w tygodniku Najwyższy Czas. Zachęcam wszystkich Państwa do zapoznania się. Dotyczy on konkretnie tych oszczędności. Żeby już nie wchodzić w szczegóły, bo mówię, to by zajęło za dużo czasu. Po pierwsze, zmniejszenie liczby urzędników 13,3 miliarda złotych. Taki podstawowy, wcale nie jakiś szalony. Po drugie, urealnienie płacy urzędników 2 miliardy. Po trzecie, zlikwidowanie trzynastek urzędników 1,4 miliarda. Proszę Państwa, zmniejszenie niepotrzebnych dopłat do inwestycji unijnych, które w tej chwili wynoszą około 70 miliardów, 10 miliardów. Proszę Państwa, likwidacja wcześniejszych emerytur 8 miliardów. Likwidacja niektórych rent 6 miliardów. Państwo widzą, jaka jest skala możliwych oszczędności już w tej chwili. Mówię, wszystkie szczegóły tutaj. Natomiast coś innego jest o wiele ważniejsze. Proszę Państwa, politycy w tej chwili w ogóle nie są zainteresowani tym, żeby oszczędzać i żeby nie zadłużać się. Dlatego trzeba ich do tego zmusić. Przygotowaliśmy projekt ustawy. To jest projekt ustawy o zmianie ustawy o finansach publicznych, który wprost, bezpośrednio w artykule 2 dodaje zapis. Zakazuje się planowania i uchwalania budżetu państwa przewidującego deficyt. Proszę Państwa, w tej chwili mamy ponad 80 tysięcy zadłużenia na każdego Polaka.
Dziękuję bardzo.
Koniec. Jesteśmy ruiną finansową.
Dziękuję bardzo. Pan Ariel Raszed.
Dziękuję bardzo. Cóż tu mówić, powinienem się powtarzać po wszystkich poprzednikach, bo też byśmy tak chcieli. No, ja powiem żartem, nieużywany organ zanika. Czyli o co chodzi? Powinniśmy deregulować. Jeżeli zderegulujemy gospodarkę, usuniemy niepotrzebne kontrole, niektóre urzędy, urzędnicy przestaną być rzeczywiście nam potrzebni i będziemy mogli swobodnie ograniczać wydatki. Rzeczywiście jesteśmy też za decentralizacją. I taki model w miarę szwajcarski, gdzie rzeczywiście jest ten zakaz deficytu budżetowego i gdzie są dwa stopnie, tak, samorządu. Jest kanton i są gminy. Tak jakby było, u nas mogłoby to zastąpić właśnie województwa i gminy nasze oczywiście. I w ten sposób byśmy to ograniczali wydatki. Oczywiście to jest duży wysiłek i trzeba ciągle szukać, reformować system emerytalny i zreformować też służbę zdrowia. My mamy na przykład propozycję czegoś takiego jak bon zdrowotny. Coś w formie jak jest bon edukacyjny, czyli urynkowienie służby zdrowia, zwiększenie przez to jej efektywności. No, za socjalizmu nie mieliśmy mięsa w sklepach, socjalizm został w służbie zdrowia i nie możemy się dziwić, że nie mamy służby zdrowia w służbie zdrowia, tak? Nie mamy tego zdrowia stamtąd, nie możemy z tego czerpać. Dlatego jakby urynkowienie, ale pozostawienie pewnego koszyka świadczeń z budżetu państwa, ratownictwa, życia byłoby zapewnieniem, urynkowieniem i zwiększeniem efektywności wydatkowania pewnych.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.